Portal W R C kropka P L.
ósmego czerwca na boisku na Berdychowie radny Rady Miejskiej w Wągrowcu zorganizował Dzień Dziecka.
Dzisiaj zorganizowaliśmy Dzień Dziecka na Berdychowie. Bardzo się cieszę, że mamy tak piękną pogodę. Do dyspozycji mamy gry, zabawy, y, animacje, zjeżdżalnie, straż pożarna, która też będzie pokazywała, będzie nam udostępniała samochody, y, słodycze. Bardzo się cieszę i dziękuję tym wszystkim, którzy pomogli mi w zorganizowaniu Dnia Dziecka.
Dzień Dziecka na Berdychowie to już tradycja, dlatego w tym roku, mimo braku zaangażowania pozostałych radnych z tego okręgu, impreza doszła do skutku dzięki sponsorom, firmom prywatnym i radnemu Dariuszowi Bąkowi oraz pomocy radnego z innego okręgu Szymona Jasińskiego. Impreza rozpoczęła się turniejem piłkarskim na boisku, gdzie swoje umiejętności sportowe zaprezentowało pięć drużyn z rocznika dwa tysiące szesnastego. Sędzią turnieju był radny Szymon Jasiński. Zwycięzcy otrzymali medale i dyplomy. Sportowe zmagania to jednak nie wszystko. Dla najmłodszych grupa B I T przygotowała animacje i dmuchane zamki. Nie zabrakło też baniek mydlanych, tatuaży i malowania twarzy. Boisko na Berdychowie odwiedziła Justyna Michalska, zastępca burmistrza Wągrowca. Przyniosła najmłodszym cukierki.
Organizowany jest Dzień Dziecka, tym razem na Berdychowie, dzięki e, panu radnemu Dariuszowi Bąkowi. Dzieci mają mnóstwo atrakcji, jest super pogoda i dla wszystkich życzę e, najlepsze, składam najlepsze życzenia, bo przecież wszyscy kiedyś byliśmy dziećmi, my dorośli również.
Dzięki druhom z O S P Wągrowiec najmłodsi mieli też okazję zasiąść za sterami wozów strażackich.